Hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do was w końcu z wyczekiwaniem przez was filmem, ponieważ często mnie o niego prosiliście. Drugą częścią filmu widzowie kontrolują moje zakupy, ponieważ na Instagramie będą się pojawiały takie ankiety i tak dalej i wy po prostu będziecie mieli kontrolę nad moimi zakupami. Dodatkowo jestem w Warszawie, więc zobaczcie, Pałac Kultury się tam znajduje. No i co? Pójdziemy teraz do Złotych Tarasów i będę wam dodawała ankiety, jeszcze was powiadomię na Instagramie, że coś takiego robię. Ja wam dodaję Instastory, żeby was o tym poinformować, a wy możecie w międzyczasie zostawiać łapki w górę i subskrybować mój kanał. W ogóle mam maseczkę, bo zaraz idziemy do galerii. No, więc wy róbcie, zostawiacie łapki, a ja jeszcze was tutaj poinformuję. Hej moi kochani, ja właśnie zaraz wchodzę do galerii i chciałam wam powiedzieć, że będą się pojawiały ankiety, będziecie kontrolowali moje zakupy, więc wybierajcie to, co wam się bardziej podoba. Okej, moi kochani, wybrałam sobie w ogóle takie dwie rzeczy. Pierwsza tak się prezentuje. O, tak tutaj, a druga tak. I teraz robimy ankietę, mam tutaj telefon. Trzeba tylko jeszcze ułożyć. Dobra, mam zdjęcie i teraz robimy ankietę. Tak się prezentuje ankieta. Tutaj macie 1 oraz 2 i macie które wybrać. Dobra, ja dodaję. Widziałam ankietę, tutaj minęło trochę czasu i zobaczcie, jest, że wygrała ta dwójeczka, czyli ten taki, w sumie chyba to jest na karty, więc idziemy zaraz to wziąć. No, jeszcze ogólnie wybieram zapachy, bo tutaj mam 5 różnych, wybieram takie 3, które najładniej pachną i wtedy wam chyba dodam ankietę, czy po prostu to kupić, czy nie. W przebieralni, żeby po prostu było nam łatwiej nagrywać, wybraliście jakby tą dwójkę, czyli ten taki ala portfelik na karty, więc zaraz po niego pójdziemy, ale jeszcze wcześniej wybrałam sobie, zobaczcie, takie 3 mgiełki. Jesteśmy w przebieralni, więc nie mam maseczki. Tak się one prezentują. Pierwsza, druga oraz taka trzecia. I wszystkie trzy przepięknie pachną. I teraz dodam wam jakby ankietę, tylko tym razem stwierdziłam, że zapytam się was po prostu, czy mam je brać, czy mam ich w ogóle nie brać. Ja osobiście bym je wzięła, bo ślicznie pachną i mam nadzieję, że wy też tak zadecydujecie. Dobra, robimy zdjęcie. O, myślę, że o tak, dobra. I teraz jeszcze tutaj dopiszemy. Zaprezentuję. Ankieta kupić, tak, nie. Wy wybieracie, uwaga. Więc biorę i idę teraz jeszcze w międzyczasie czekam na wyniki tej ankiety z mgiełkami. Teraz sprawdzamy wyniki ankiety. O, proszę bardzo, lubię was, kocham was wręcz, bo zdecydowaliście, że mam to wziąć. Jest 89 na tak, 11 na nie, więc fajnie, że pozwoliliście mi to kupić. Idę właśnie. Serio, one prześlicznie pachną i teraz czekam tutaj na panią, aż przyjdzie i nas obsłuży. Takie ładne złote coś na długopisy. Mi się już to podobało, jak byłam ostatnio, zresztą wam wspominam w odcinku Back to School. I teraz jestem po raz kolejny w Warszawie w Złotych Tarasach, więc stwierdziłam, że to kupię. Ale czy to kupię, czy nie, ostatecznie decyzja należy do was, w sumie do Instagrama. Robimy. Mamy zdjęcie i teraz wybieramy ankietę.
No i w sumie odpowiedzi już są same. Dobra, dodajemy. Trzy notatki do nas nie, więc kupujemy. Fajnie, fajnie, bo właśnie nie miałam nic na długopis na biurko, miałam taką szklankę. No, a to będzie tak ładnie wyglądało, bo ja uwielbiam kolorek złoty. Okej, moi kochani, to są rzeczy, które kupiłam. I po kolei może wam je zacznę pokazywać w ogóle, co jeszcze jest Polish. Przepraszam was też za oświetlenie, ale jesteśmy w pokoju w hotelu, dlatego to jest trochę ciemniej. I może zacznijmy od siatki ze Stradivariusa, ponieważ tutaj zadecydowaliście o tym, żebym kupiła sobie taki piękny stojeczek na długopisy w kolorku złotym, czyli moim ulubionym. Postawię go sobie po prostu tak na biurko, tak się on prezentuje. Następne rzeczy może weźmy z Victoria's Secret. Wyjmę papier i tak jak zadecydowaliście, kupiłam sobie ten taki w sumie ala portfelik, po prostu to jest, wiecie, na karty, tak to się prezentuje. Oraz jeszcze dzięki wam kupiłam również kolejne rzeczy, może odłożę siatkę. Również zapakowane, o, Polish wącha, ponieważ to są zapachy. I kupiłam właśnie, zadecydowaliście, że mogę sobie kupić 3 mgiełki. Tak się pierwsza prezentuje. Jest w takim kolorku niebieskim. Następna. Oczywiście zapachów niestety nie mam jak wam, wiecie, przekazać, ale musicie mi uwierzyć, że pięknie, ale to naprawdę przepięknie pachną. Oraz tutaj jest trzecia taka mgiełka, więc no, to są zakupy, z którymi w sumie wy mi pomogliście, bo wy decydowaliście o nich. No i co?
No i kochani, odzywam się następnego dnia, bo nam zamknęli galerie handlowe, ale jest rano.
Jesteśmy ogólnie w Złotych Tarasach Pull&Bear i znalazłam taką piękną, tak pięknie wygląda. Jest też ta bluzeczka w drugim kolorku, więc stwierdziłam, że dodam wam ankietę i to wy zadecydujecie jakby, który kolorek wziąć. A mi się chyba ten biały bardziej podoba, ale w sumie ten czarny też jest ładny. No, więc wy będziecie decydować. Muszę dodać ankietę. Moi drodzy, ankieta tak się prezentuje i zaraz będzie kochani, minęła chwila, sprawdzam wyniki ankiety. Uwaga, 67 na tą białą, a 33 na tą czarną, no, więc bierzemy białą. Okej, moi kochani, wróciliśmy do pokoju w hotelu i wybraliście ten kolor mega ładnie, w ogóle już mi się tak podoba ta bluzeczka, że już się w nią przebrałam i teraz chyba idziemy do innej galerii jeszcze, bo chcę wam jeszcze trochę ankiet podać. Wróciliśmy do Victoria's Secret i są takie dwie piękne torebki, strasznie, ale to strasznie tutaj mega, mega ładne, są tutaj ze złotem, strasznie przyświetla, nie wiem czemu. I teraz mam tutaj telefon i zaraz będę dodawać ankietę. Dam ankietę, no i to są właśnie dwie, w ogóle nie wiemy z rodzicami sami, którą wybrać, bo dwie są ładne, strasznie przyświetla. No. Więc czekam na wasze wyniki, serio. To będzie pierwszy, w sensie nie wiem czy pierwszy, ale naprawdę tym razem sama nie wiem co wybrać, więc fajnie, cieszę się, że wy wybieracie. Tak, to
Sprawdzam wyniki i uwaga, uwaga, co jest? 43 na tą pierwszą, czyli na tą oraz... No dobra, w sumie wygrała ta, tylko bez tych perełków, no.
Okej, moi kochani, wróciliśmy do pokoju i teraz odpakuję torebkę, którą sami wybraliście. W sumie wy już wiecie, którą wybraliście. Wyjmę tutaj papierek i już wam pokazuję, tak się to prezentuje. To wybraliście, jak wam wspominam już w sklepie na miejscu. Ona jest mega, ale to mega piękna.
O, dobra, trochę się łańcuszki poprzesuwały, zobaczcie. Jeszcze jest tak, o, tam akurat tyłem widzieliście i fajnie się prezentuje, będzie mi właśnie pasowała. Pięknie ona wygląda.
Ponownie zawitałyśmy w Victoria's Secret, dokładnie w Pink i są takie trzy kremy, tak się prezentują i teraz wybrałam najładniejszy. Moim zdaniem ten naj, naj, najładniej pachnie, ale w sumie ten też jest taki ok, więc dam wam ankietę, który wybrać, czy właśnie ten różowy, czy ten niebieski. Szczerze chyba bym wolała ten pod względem zapachu. Wiem, że co prawda wy go nie poczujecie, ale no może będziecie po prostu kolorem sugerować czy czymś, więc dodaję zaraz ankietę. Dodam tylko ankietę, w ogóle nie nagrało się wcześniej, jak ją dodaję, więc trudno. Ogólnie teraz się o tym dowiedziałam, no a nieważne, chciałam wam nagrać wyniki ankiety. Wygrał ten niebieski, 67%, więc go bierzemy. Cieszę się, bo on fajnie pachnie, tu stoją, no, ankietka. Fajnie wybieracie. Ogólnie zgarniamy to, dobra, weźmy ten i idziemy. Zgarniamy to, jeszcze moja mama tam bieliznę, bo sobie wybrałyśmy razem, no i idziemy to kupić.
Okej, moi kochani, przyszedł ten moment, w którym czas zakończyć film. Ja w ogóle kupiłam sobie jeszcze taki pyszny deser, słony karmel. Naprawdę mega, mega dobry. W ogóle chciałam wam też tam zrobić ankietę, jaki mam wybrać, ale był tylko jeden smak, bo trochę przyszłam późno, w sumie już chwilę przed zamknięciem. No i jest on naprawdę mega, mega dobry. Już trochę zjadłam po drodze, taką połowę, a jeszcze mi trochę zostało. No i, ale nie o tym chciałam mówić, ponieważ dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę, o subskrypcji mojego kanału. Możesz tutaj oglądać jakieś moje poprzednie filmy. No i co, do zobaczenia, pa pa!